Witajcie w dwudziestym już odcinku Vlogmas! Zapraszam! Idziemy na łyżwy w Bielsku Białym, nowe lodowisko, takie duże, zaraz będziecie wszystko widzieć. Patrzcie teraz na moje profesjonalne kółeczko na łyżwach. Drugie kółeczko, po kilku kółeczkach więcej. Ocenicie, czy lepiej. To są właśnie moje takie triki. Jeszcze raz pojadę na jednej nodze. To jest właśnie jeszcze jeden triku. Już po jesteśmy i napiszcie mi koniecznie, czy jakoś lepiej mi może idzie niż ostatnio.
Dobra, pora na kalendarz. W ogóle dzisiaj <clears throat> znowu zaczęło sypać. Um, właściwie pierwszy raz, odkąd jestem tutaj, bo jestem teraz w Bielsku Białym, jakby ktoś się zastanawiał. E, I teraz tak. Pora na dwudzieste okienko. I w ogóle wiecie co? To jest dwudziestka. Nie wiem, czy wiecie, ale dwudziestka to ogólnie jest dwójka na początku. I tu mają się zacząć super lakiery. Te cztery ostatnie mają być po prostu super, więc ja tutaj liczę, nie wiem, na coś ekstra po prostu. I wszystko mamy tu. I to na pewno będzie lakier, który jest lakierem, tak dokładnie. W sensie chodzi mi o to, że po prostu tu ma być lakier, który jest zwykłego kształtu i ma być fajny. Więc otwieramy. Zielony. Ja pierdzielę, co za lakier, jakiś kurde narysowana tu bielizna i bielizna. Co to za w ogóle? Co się wydarzyło? I znowu to jest różowy chyba. Tylko jedynie co się zmieniło, to że opakowanie jest inne. Tak, kochani, mamy kolejny odcień różu. Z tymi różami to powiem, że poszalali w tym kalendarzu. I opakowanie jest jakieś strasznie dziwne, ponieważ są tutaj po prostu bielizna. Jest bielizna, kurczę, nie wiem, czy to widzicie. O, widzicie? Kurczę, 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 kurczę. Widzicie, takie budki są. I taka bielizna jakby. Tutaj lepiej to widać. Widzicie? Nie wiem, ale jest ogólnie śmiesznie. Nie wiem, o co chodzi. Numer to sześćset dziewięćdziesiąt dwa. I mamy kolejny różowy. Jedynie co zrobili, to opakowanie. I co myślicie, że opakowanie jak zmieniliście jest trochę inne, to co? Ja będę szczęśliwa, że znowu różowy? Myślę, że niekoniecznie. Gdzie jest mój zielony kalendarzu? Powiedz mi, gdzie jest mój zielony? W dwudziestym czwartym ma być kurde jakiś brokatowy czerwień i tyle. Bo się już zdenerwowałam na ten kalendarz. Jest fajny, ale tych różów to tu jest zdecydowanie za dużo. Za dużo. Bo jest różowy, może dlatego. Ach. Trzeba by było... Nieładnie. Nieładnie. Albo nie, nie będziemy tak na niego narzekać, bo jeszcze dałam coś, nie wiem co. Czarny. A czarny był sobie spoko. Znowu różowy wygląda. Obstawiajcie, czy, nas, czy jutro będzie znowu jakiś odcinek różowego. Piszcie w komentarzach. Dobra, no i co? I to by było na tyle. Ogólnie to powiem Wam tak, że jutro jadę na w góry, na góry, tak, w góry. Mm, więc będzie odcinek właśnie e, z gór. E, nie idziemy na żadne wspinaczki, tylko idziemy właśnie na jeżdżonko, na zjeżdżanie ze stoku. E, tak jak już widzieliście w którymś z vlogmasie, ja mam deskę, e, czyli jeżdżę na snowboardzie i będzie jazda. Będę Wam nagrywać, jak jeżdżę i będziecie troszeczkę ze mną. I zobaczymy w ogóle, jak tam z tym śniegiem na tym stoku, bo ogólnie tutaj, gdzie jestem, e, no tak gdzieś z trzy dni, jak tu byłam, to nie było śniegu i dopiero dzisiaj zaczął sypać tak fest fest, e, że nawet śnieżyca była, a na <laughs> drogach to było takie lodowisko, że masakra, że normalnie można było Slalomy robić i śmiesznie było. No. Dobra, no i to było na tyle. Do zobaczenia jutro. Jutro będzie na pewno bardzo ciekawy vlogmas. Będziemy jeździć.